Czy to jest post, w którym mam upodobanie? Tak pyta Pan Bóg w Księdze Izajasza w 58 rozdziale. Jak traktujesz czas pasyjny, czas przypominania cierpień Pana Jezusa? Jako czas postu? Pościsz? Zrezygnowałeś z jakiegoś jedzenia, słodyczy, kawy albo z gier komputerowych, z oglądania filmów, z korzystania z internetu dla zabawy? Czytasz więcej Biblii? Więcej się modlisz? Goręcej? Ale być może jeszcze nie zacząłeś pościć. Jeżeli nie, możesz zacząć w każdej chwili. Chodzi o tę szczerość, szczerość przed Bogiem, że chcesz wyzbyć się dla Boga czegoś, dlatego że Jezus cierpiał i wyzbył się wszystkiego dla nas, dla Ciebie, dla naszego życia wiecznego, kierując się miłością do każdego z nas, do Ciebie. Częścią postu jest też wyznawanie i zaniechanie grzechów. Celnik Zacheusz przyznał się tym, których oszukał, biorąc od nich pieniądze w sposób nieuczciwy, i zwrócił im je w czwórnasób. Ale niech Twój post jest inspirowany i pogłębiany Twoją miłością do Jezusa, Twoim zaufaniem do Niego, tym, że w pełni zdajesz się na Jego zasługi, jeśli chodzi o Twoje zbawienie, ale też o zbawienie świata. W ten sposób oddasz Mu cześć. Każdy dzień daje sposobność żyć dla Jezusa i dochowywać Mu wierności. Amen.